Jest rok dwa tysiące piąty. El Clasico, starcie gigantów. Wielki Real Madryt podejmuje u siebie największego rywala F C Barcelonę. Po stronie królewskich wielkie nazwiska. Ronaldo, Beckham, Roberto Carlos, Zidane, Sergio Ramos czy legenda klubu Raul. Po stronie Blaugrany on, Ronaldinho. To był mecz, który zdecydowanie na zawsze zapisał się w historii futbolu. W pięćdziesiątej dziewiątej minucie Ronaldinho otrzymuje piłkę. Rozpędzony mija jak tyczkę, jakby to było najłatwiejsze zadanie na świecie Sergio Ramosa i zmierza w kierunku bramki strzeżonej przez Ikera Casillasa. Oddaje strzał i nie daje hiszpańskiemu bramkarzowi najmniejszych szans na jego obronę. W siedemdziesiątej siódmej minucie ponownie to robi. Wchodzi w pole karne Realu Madryt, ustalając wynik na trzy do zera i praktycznie w pojedynkę wygrywając ten mecz. Na trybunach dzieje się coś naprawdę niesamowitego. Kibice Realu Madryt wstają z miejsc, nie w ramach protestu, i zaczynają na własnym terenie oklaskiwać Brazylijczyka, bo czują, że są naocznymi świadkami czegoś naprawdę wielkiego. Czegoś, co na zawsze zapisało się w historii futbolu. Takie właśnie emocje potrafił wywołać Ronaldinho Gaucho. Wyobraźcie sobie, że zawodnik dostaje przy linii bocznej podanie i jest odwrócony tyłem do dwóch obrońców. W normalnym przypadku zakończyłoby się to zapewne wybiciem piłki albo jej wycofaniem, żeby uratować sytuację. Natomiast u Ronaldinho nie było nigdy łatwych rozwiązań. Piłkarz zrobił to w ten sposób.
Ronaldinho. Regate de lujo, señores.
Mecz Ligi Mistrzów z bardzo silną wtedy Chelsea. Ronaldinho otrzymuje podanie stojąc na szesnastym metrze i wydawać by się mogło, że bramka jest zasłonięta przez obrońców. Brazylijczyk znajduje jednak bardzo niekonwencjonalne rozwiązanie i oddaje strzał z tak zwanego szpica, nie dając bramkarzowi najmniejszych szans na obronę. I to właśnie dzięki jego niesamowitym, podejmowanym w mgnieniu oka decyzjom, Brazylijczyk wyróżniał się na tle każdego piłkarza grającego w tamtym okresie. Magik, geniusz, wirtuoz futbolu to jedne z wielu określeń, jakich zwykło się używać wobec Brazylijczyka. To, co dla zwykłych piłkarzy okazywało się sytuacją bez wyjścia, dla Ronaldinho było tylko kolejnym zagraniem. I lekkość, z jaką to robił, naprawdę wzbudzała podziw kibiców na całym świecie. Jego styl życia, choć pełen imprez i kontrowersji, nie przeszkadzał mu w czarowaniu na boisku i to właśnie dlatego rozkochał w sobie piłkarską społeczność na całym świecie. Poznajcie jego krótką historię. Ronaldinho, a właściwie Ronaldo de Assis Moreira, urodził się w Porto Alegre, w jednej z biedniejszych dzielnic tego miasta. Już od najmłodszych lat wykazywał niesamowity talent do piłki nożnej i to w futsalu, który uprawiał w dzieciństwie, zaczęły formować się jego niesamowite techniczne umiejętności. Jego talent szybko zauważyli działacze Porto Alegre, gdzie Brazylijczyk stawiał swoje pierwsze piłkarskie kroki. Jego droga na szczyt była bardzo szybka.
W reprezentacji Ronaldinho zadebiutował w dwa tysiące drugim roku na Mistrzostwach Świata w Korei i Japonii, które ostatecznie Brazylia wygrała, deklasując w finale Niemcy. Po świetnym mundialu piłkarzem zaczęły interesować się największe europejskie potęgi. Swoją przygodę rozpoczął we francuskim Paris Saint-Germain, do którego trafił w dwa tysiące pierwszym roku. Chociaż dwuletni pobyt w Paryżu nie był aż tak spektakularny, to jego niesamowite przebłyski i umiejętności nie umkły uwadze największych europejskich klubów i w dwa tysiące trzecim roku trafił za trzydzieści dwa miliony euro do będącej w przebudowie F C Barcelony, którą objął wtedy Frank Rijkaard. Transfer Ronaldinho bardzo szybko okazał się jednym z najlepszych dokonanych przez Barcelonę w historii klubu. Brazylijczyk bardzo szybko stał się najważniejszym ogniwem w zespole i już w pierwszym sezonie strzelił piętnaście bramek oraz zdobył Mistrzostwo Hiszpanii. W kolejnym roku Barcelona zdobyła upragnioną Ligę Mistrzów, a Ronaldinho był jednym z najważniejszych piłkarzy w drużynie Blaugrany. To, z jaką łatwością Brazylijczyk ogrywał rywali, było wręcz nieprawdopodobne. Najlepsze momenty jego kariery przypadają na lata od dwa tysiące czwartego do dwa tysiące szóstego. W tamtym okresie nie było człowieka, który nie wiedziałby, kto to jest Ronaldinho. Brazylijczyk sprawił, że ludzie, którzy do tej pory nie interesowali się piłką nożną, zaczęli oglądać mecze z jego udziałem. To, co wydawało się, że będzie trwać wiecznie, zakończyło się w dwa tysiące ósmym roku, kiedy to Ronaldinho postanowił opuścić F C Barcelonę i zasilił szeregi mediolańskiego A C Milan. W drużynie Rossonerich grał przez kilka sezonów, ale tam nigdy nie odnalazł takiej formy, jaką miał za czasów świetności w Barcelonie. I choć momentami naprawdę błyszczał, to jego forma fizyczna oraz motywacja zaczęły pozostawiać wiele do życzenia. Nie był już to ten sam zawodnik, jakiego znaliśmy z boisk La Liga. Po odejściu z A C Milanu Ronaldinho kontynuował swoją karierę w ojczyźnie, dołączając kolejno do Flamengo, a później Atletico Mineiro. Z tym ostatnim udało mu się nawet zdobyć Copa Libertadores w dwa tysiące trzynastym roku. Brazylijczyk ostatecznie w dwa tysiące osiemnastym roku zawiesił buty na kołek. Po zakończeniu kariery Ronaldinho próbował swoich sił w wielu biznesach wraz ze swoim menadżerem, który jest również jego bratem. Jego działania nie zawsze kończyły się sukcesem. Ronaldinho niejednokrotnie posądzany był o oszustwa finansowe, ukrywanie swojego majątku, a nawet trafił do więzienia w Paragwaju za posługiwanie się fałszywym dokumentem tożsamości. Kilka lat temu Brazylijczyk wraz z bratem wybudowali na swojej posiadłości platformę rybacką na obszarze chronionym, przez co zostali ukarani karą finansową w wysokości dwóch i pół miliona euro. Ze względu na to, że sąd nie był w stanie wyegzekwować od Brazylijczyka takiej kwoty, ponieważ jego majątek został przez niego sprytnie ukryty, a na jego kontach znaleziono tylko kilka euro, dostał on z bratem zakaz opuszczania kraju. W dwa tysiące dwudziestym roku Ronaldinho uciekł do Paragwaju, posługując się fałszywymi dokumentami tożsamości. Z tego względu trafił na pięć miesięcy do paragwajskiego więzienia, I tam był prawdziwą gwiazdą, grając z więźniami w piłkę i rozdając autografy. Ostatecznie za wpłaceniem ogromnej kaucji więzienie zostało zamienione na areszt domowy, który Ronaldinho odbywał w luksusowym hotelu. W dwa tysiące osiemnastym roku gruchnęła wiadomość o tym, że Brazylijczyk mieszka z dwoma kobietami i zamierza wziąć z nimi ślub. Ostatecznie plany te się nie powiodły. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Ronaldinho był podejrzewany o udział w piramidzie finansowej mającej na celu wyłudzenie od inwestorów pieniędzy, które ci wpłacali na rzecz firmy osiemnaście K Ronaldinho prowadzonej przez Brazylijczyka. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Ronaldinho wrócił do grania i zadebiutował na założonej przez Gerarda Piqué lidze Kings League, gdzie w barwach drużyny bardzo znanego hiszpańskiego influencera pokazał, że nie zapomniał, jak się gra w piłkę nożną. Rok później Ronaldinho wystąpił w tureckim programie telewizyjnym, w którym pokazał, że piłkarskie umiejętności to jak jazda na rowerze. Tego się po prostu nie zapomina. Nagranie było hitem w sieci. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Ronaldinho wystąpił w meczu legend Realu Madryt oraz Barcelony, który odbywa się co roku. Brazylijczyk podszedł do rzutu wolnego i stała się magia.
Just outside the box. Ronaldinho with a chance. Oh, incredible. Ronaldinho makes it two nil for Barcelona legends. And no one in two thousand two World Cup versus David Seaman. His numerous goals for Barcelona. And he does again here at the Khalifa International Stadium. Perfect free kick by Ronaldinho. Francisco Buyo.
Jak wynika z jego mediów społecznościowych, cały czas próbuje swoich sił w różnych biznesach. Brazylijczyk najprawdopodobniej zdołał zabezpieczyć swój majątek wyceniany dzisiaj na sto milionów euro. Mimo tych wszystkich skandali w Brazylii założył szkołę, która ma pomóc utalentowanym dzieciom z biednych rodzin rozwijać się sportowo. Ronaldinho to naprawdę jedna z barwniejszych postaci, jeżeli chodzi o profesjonalny futbol. Dziękuję Ci za oglądnięcie tego filmu. Jeżeli Ci się spodobał, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał oraz napisz w komentarzu, o jakim piłkarzu jeszcze chciałbyś usłyszeć w przyszłości.